Należy obliczyć, ile jest liczb ośmiocyfrowych, takich, że pierwszą cyfrą jest 3. W takim razie mamy jedną tylko możliwość. Występuje w nich jedna cyfra 4, jedna cyfra 6 i jedna cyfra 8, a pozostałe cyfry są zerami. Czyli cyfrę 3 ustawiamy na pierwszym miejscu, więc na jeden sposób, tak jak zapisaliśmy. Cyfrę 4 możemy umieścić na jednym z 7 miejsc, więc mamy razy 7, bo na 7 sposobów. Cyfrę 6 możemy umieścić na jednym z 6 miejsc, a więc na 6 sposobów. Cyfrę 8 możemy umieścić na jednym z 5 miejsc, w takim razie mamy na 5 sposobów. Natomiast na pozostałych 4 miejscach ustawiamy cyfrę 0, czyli mamy na jeden sposób. 1 razy 7 razy 6 razy 5 i razy 1 daje nam 210. W podpunkcie B cyfrę 3 ustawiamy na pierwszym miejscu, a więc na jeden sposób. Dwie ostatnie cyfry to zera, więc ustawiamy je na jeden sposób. Cyfrę 7 możemy umieścić na jednym z 5 pozostałych miejsc, w takim razie mamy na 5 sposobów. Cyfrę 9 możemy umieścić na jednym z 4 miejsc, w takim razie na 4 sposoby. A na pozostałych 3 miejscach ustawiamy cyfrę 0, w takim razie to jest jeden sposób. 1 razy 1, 5 i razy 4 razy 1 mamy 20. Natomiast w podpunkcie C cyfrę 3 ustawiamy na pierwszym miejscu, w takim razie mamy na jeden sposób. Cyfrę 2 możemy ustawić na jednym z 7 pozostałych miejsc, czyli na 7 sposobów. Cyfrę 1 możemy ustawić na 6 sposobów, a pozostałe cyfry, czyli 0, możemy wstawić na jeden sposób. 7 razy 6 to jest 42.